Hej, siemano, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Enclave, kampanię Mrocznych. I teraz naszym zadaniem jest dorwanie Mordessy. Wiecie co, i weźmiemy asasyna. Tak, ja bym sobie już chciał zobaczyć, co zmieniają ciężki pancerz i lekki. Aha, dobrze, już widzimy nogi. A jako, że zmienia nogi. To weźmiemy sobie 60 sniper arrowów jeszcze, na wszelki wypadek. Gdyby się okazało, że będzie nam potrzebne. Ponieważ ostatnim razem się trochę od tego mijałem, tak teraz weźmiemy jednak Archera, asasyna. Musimy pokonać Mordessę i zwrócić Excalibura, jej Excalibura do Watara. Nasz asasyn w pełnej klasie. Raczej nasza asasynka. No, druga kamera, druga. Teraz tak, gdzie my tu powinniśmy się udać? Aha, tam u góry jest jej forteca. Tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, zostaliśmy wyrzuceni na jakieś tereny blisko jej właśnie tej fortecy. Dzięki portalowi ustawionemu przez Watara. No, słyszałem tutaj coś. Aha, czyli mamy taki sam motyw, <clears throat> z jakim już wcześniej walczyliśmy. Czyli kanonierki. O. I duży nam wyskoczył. Z dużym wolałbym się... O właśnie, w taki sposób uporać. Dobrze, tam jest wszystko czyste, nikt za nami nie idzie. Jestem ciekaw, czy są tu gdzieś jeszcze dodatkowe właśnie kryształy, ponieważ jak widzicie, trochę ich możemy zebrać w tej misji. O! Właśnie. O, i tu mamy jeszcze jeden. No to trzeba by po niego skoczyć. Trzeba by po niego skoczyć, bo czemu by nie? Dodatkowe fundusze się zawsze przydadzą, prawda? Już mamy prawie połowę surowców możliwych do zebrania w tej grze, znaczy w tej mapie. O, tak, właśnie. Właśnie szybko teraz tylko szybcikiem się dostać do góry. A nie możemy zmienić strzał pod wodą. Szkoda. Szkoda. Bardzo szkoda. I teraz tak, znowu musimy się tutaj z tymi balistami pobawić, żeby tylko nas nie trafiły.
No, w sumie tylko razem dwa razy w nas trafiły. Tych znowu sobie wyciągniemy na bok i rozstrzelamy. Tak trochę. O! Przyznam, że ten drugi już był zabity trochę tak na styk. Już myślałem, że nie damy rady tego zrobić. No ale jak widzicie, wszystko się udało bez większych problemów. Tak, tu mi się wydaje, że tu ktoś będzie, albo tam. Nie, tu nikogo nie ma. Tu jest jakaś stróżówka, chyba. Dużo wąskich przejść, trochę takie. Aha. Dobranoc. A, i na tego wystarczyły tylko 3. No to też dobrze. Dzięki temu wyłączyliśmy już działa z dalszej potyczki. W sumie nie było nam to jakoś bardzo potrzebne też, żeby tego zrobić, ale czuję, że tu będzie dużo pułapek. Te progi trochę mnie niepokoją. O, tu będzie arena. Arena, na którą się musieliśmy dostać mimo wszystko.
How did you find me here? Oh well, it does not matter. You have served your time. Prepare to meet your fate.
Aha. <gasps> O, shit! Teraz to zrypaliśmy po całości. O, pytę. No, chciałbym doładować sobie cały kołczan strzał znowu. Ponieważ jeżeli... O właśnie, w tym momencie spudłujemy, to można powiedzieć, że mamy GG. Replay. Kurde, niedobrze, no ciężko to. Ciężko to wygląda, naprawdę. Teraz tak, pierwszy kryształ był tu. Drugi kryształ był w tą stronę, jak się szło. No nie, Mordessę musimy dwa razy trafić na pewno pełną salwą. Chociaż w sumie jak tak stoi, to możemy do niej walić z tych sniper arrowów. Bo one chyba mają większy damage. Znaczy, <laughs> chyba, na pewno mają większy damage, ale chodzi o to, że może wtedy nam się uda jakoś to zrobić w taki sposób, żebyśmy ją wykończyli w miarę też szybko. Bo widzicie, jak ona zacznie za nami biegać z mieczem, to mamy przewalone, tak? Jeżeli w nią spudłujemy ze strzału, mamy przewalone.
Czyli w summa summarum w bardzo dużej ilości przypadków mamy przewalone. O, pytaj. Aj, żebym się wrypał. Ale ktoś tam biegł, widzieliście? Ja nie wiem tylko, kto to był. Ale widziałem, że ktoś przed nami uciekał. Czy to nie była Mordessa przypadkiem? Znaczy no, tak czy siak, inaczej, to jest gra tak oskryptowana, że nawet gdybym miał możliwość fizycznie ją zabicia, to i tak gra nam na to nie pozwoli w tym momencie. A zróbmy teraz tak. Tak, jeden. I drugi. I tego trzeciego sobie zabijemy już potem. Bardziej na luzie. Żeby się tutaj jakoś nie spinać o to. A teraz najważniejsze tylko nie spać na dół, bo to byłoby duża strata czasu znowu. Po co umierać w taki jakiś idiotyczny sposób? Bardzo ładnie, dobranoc panu. Teraz tak, więc pójdziemy na pewno do góry uprzątnąć tych gości z dział. Zresztą sprawdźmy, jak bardzo klepią te strzały. Przecież można, nie? Można. Maksymalne znowu głowa. No jakoś mocne nie są. Przynajmniej według mnie. No a ten drugi za nami idzie. Dobrze, nie, już nie idzie. Jakoś właśnie, widzieliście, czterech nie urywają. No ale może coś w tym być, żeby się to odpowiednio użyło. Teraz wiadomo tak jest, że musimy napakować sobie... O! O tym panu zapomniałem. Musimy napakować kołczan i na pewno zabić Mordessę. Tylko żeby tego zrobić, musimy jakoś się z tym sprężyć.
How did you find me here? Oh well, it does not matter. You have served your time. Prepare to meet your fate.
No. Aha. I ona teraz się tam rzuciła na nas. Z tymi. Zgarnęła teraz na pewno wszystkie strzały. Okej.
You betrayed me. Why? Why, my beloved?
No trochę mówiąc, ją pocięliśmy. To dosyć mocno tymi strzałami, ale widzieliście, był problem też z tym, że pierwsza salwa strzału nie trafiła w ogóle chyba.
O, otworzyliśmy sobie to, bardzo, bardzo fajnie. Teraz musimy się tylko zwinąć i mam nadzieję, że będzie otwarta ta część. Tutaj. Nie, nie jest otwarta. Hu, hu, hu. Czegoś tu nie wiedzieliśmy chyba. Inaczej, rozejrzyjmy się jeszcze raz tu na górze. Może znowu nie zauważyłem czegoś po prostu, czegoś ważnego. No, nie mogę tego drugi raz użyć. Nie, no tu mamy zrobione wszystko, czyli klucz musi być gdzie indziej. Klucz musi być na pewno gdzieś indziej, tylko pytanie gdzie. Przeszukajmy twierdzę jeszcze. Może czegoś naprawdę w twierdzy nie zauważyłem. Tutaj nie, tu nie było nic więcej. Tam mamy... Tu mamy to przejście, tak? Gdzie teraz można będzie się o ten klucz tu upomnieć? Ja bym chciał to znaleźć mimo wszystko, bo jednak brakuje nam tu trochę kasy, a z drugiej strony... Wiecie co, mi się wydaje, że coś będzie z tymi oknami może. Zobaczmy jeszcze to, jak nie będzie tutaj nic tak jak myślę. Chyba nie. Nie, nic, dobra, nie wiem. Inaczej, tu widzicie, tam mamy dodatkowy kryształ. Czyli po prostu tam byśmy mieli resztę pieniędzy, których nie zebraliśmy, a mamy tak czy siak dużo, więc myślę, że możemy sobie to darować. No i uciekamy do portalu. No i znaleźliśmy miecz Mordessy. O, sorry.
Teraz mamy znaleźć królową Celenheim, bo bez niej ich siły będą... Stracą wolę walki, tak jakby. Tak to było stwierdzone. Okej, ale w następnym odcinku zobaczymy się już w następnym odcinku. Dobra, trzymajcie się, hej!